Cześć, w dzisiejszym odcinku będzie recenzja magazynu Lego City yy, numer, numer czwarty na dwa tysiące dziewiętnasty. Dostajemy tu naszego policjanta w kamizelce i jetpackiem, akcesoriami również, i kartę limitowaną. Mam ją? Nie wiem. Mam, mam. Dobra. Ocenim, zobaczmy ten magazyn, otwórzmy. Cena to dwanaście złotych. Ym, wydawnictwo Blue Ocean jak zawsze. Nic tu więcej się nie różni od poprzednich magazynów. No to dobra. Otwórzmy i przyjrzyjmy się temu z bliska. Dobra, dostajemy tutaj tą kartę Mega Power Drużyna Ninja. Saszetkę z naszym policjantem. Jedyne, co mi się nie podoba, że już od niedawna dodają takie, że trzeba rozciąć, albo w tym przypadku ja zawsze rozdzieram to. Tutaj jest limitowa-, tym elementem unikatowym są kajdanki, ale lepsze jest odklejane, jak przy figurkach, tak powinno być. Jak coś, to ja nie włączyłem światła w kamerze, tylko zrobiłem se slump. Dobra. Okładka pokazuje, że jest oryginalny zestaw Lego City Konkurs. No i informacja. Wow, na początku widać pracę, praca, praca, czyli zawody różnych, budowlaniec nie mam, narciarz, nurek, górnika mam, farmer, strażaka mam, dozorca chyba nie mam, złodziejka mam. Spis treści i już komiks. Już coś o naszym policjancie, chciałem powiedzieć strażaku. Znajdź e, różnicę, to może tym razem te znajdziemy i mamy. Tu jest y, pa-, pan z jetpackiem, tutaj pana nie mam i ten pan ma dynamit, tutaj ma pieniądze. E, coś o zestawie tym, co był wcześniej. No, myśliwiec mi się naprawdę jednak, nie wiem, może i go zakupię, nie obiecuję. Choć bardziej wolę Star Wars albo na te kosmiczne City lub Ninjago, ten jeden zestaw nie mówię jeszcze. Dowiecie się w swoim czasie. Ale samoloty. Samoloty chciałbym uzbierać, jeszcze nie będę mówił też na co, ale mam już tylko kilka na razie. Dalsza część komiksu. Fajne zagadki.
E, plakat. Ładny ten mi się podoba. W pierwszej części. Ten już nieco mniej mi się podoba. To jak zawsze pierwszy mi się bardziej podoba. E, reklama magazynu Lego Batman z Robinem w sprzedaży od dwunastego marca. To już długo, ale ja go jednak nie kupowałem, nie chciałem. Po prostu. Dalsza część komiksu, Nocny Lot. Jakaś instrukcja do złożenia jetpacku. Spróbuję złożyć go sam bez instrukcji. Chyba nowy komiks. Tak mi się wydaje. Zagadka. Konkurs. Tutaj są jeszcze zwycięzcy. Można ich zobaczyć na Instagramie, jak chcecie więcej wiedzieć, kiedy wcześniej wygraliście od razu tego dnia, zamiast czekać na magazyn. Ten część wypełnia rodzic do trzeciego czerwca, ale nie wiem, nie polecam tych konkursów. Nigdy nie wygrałem i wątpię, żebym wygrał. Pięć nagród. Mateusz z Warszawy, Marek z Łodzi, Bartek z Cieszyna, Damian z Prochowic. Dziękuję za <clears throat> przepiękne prace. Gratulujemy. I w kolejnym numerze znajdziemy naszą strażaczkę z na helikopterze. Szczerze nie kupię go. Już macie od razu ode mnie. Może coś się zmieni, nie wiem. City rozgrzeje się dwudziestego ósmego maja, ale po, ten helikopter nie podoba mi się naprawdę. Strażaczka też. Yy, plus sześć kart. Jak sześć. Yy, mamy informację z... Poczekajcie. Yy, super dodatki. Helikopter, strażaczki plus sześć kart. Ciekawe. Nie wiem, nie ma narysowanej. Prawdopodobnie będzie jedna limitka i saszetka. No to już mnie bardziej skłania. Reklamy czegoś z Cartoon Network. Reklama magazynu z Iron Baronem. W prawym górnym rogu powinien się wyświetlić ten film. E, mamy tutaj, że on był nasza super ekstra figurka. Karta, ale saszetki nie dodano w żadnym magazynie. Kartę też już obejrzeliśmy. Otwórzmy naszego policjanta. Dobra. Za... Dobra. Może teraz go złożę. Widzimy się za ułamek sekundy. To cześć.
Dobra, najpierw przyjrzyjmy się klocuszkom. Saszetka już opróżniona. Ja tak ją zawsze otwieram, że jeden róg rozdzieram i to dobre jest, saszetka wtedy nie jest zniszczona. No i tak naprawdę to jedynym elementem fajnym to jest kawałek tego klocka. Jakby nakłada się go na kamizelkę. <clears throat> W sumie to jest ta cała kamizelka. O tak to się prezentuje, mi ten się klocek podoba najbardziej. Ten klocek widzieliście już w naszym U-Wingu, też będzie odnośnik do tamtej recenzji. E, mamy walkie-talkie. To nie jest za bardzo specjalny element. Bardziej specjalnym jest taka niebieska, przeźroczysta płyteczka. Dobra. Złóżmy figurkę, ale sam, żeby was nie zanudzać, bo mogę zrobić pomyłkę, zrobię to bez instrukcji. Dobra. Widzimy się już po złożeniu się. Dobra, w naszym mini zestawie otrzymujemy figurkę policjanta. Czekajcie. Nie, dobra. Tak się ją obejrzymy. No, dobra, chyba światło jeszcze inne włączyć. Spodnie ma nienadrukowane. Kamizelka ładnie, pięknie zadrukowana. Jest jeszcze taka nałożona kuloodporna. Z tyłu jest taki ogromny klocek, ładny. Hełmik biały. Jedny wyraz, jeden wyraz twarzy. Czekajcie. Plecy też yy, piękne są, naprawdę. Piękne nadruki, piękne, piękne. Zmontujmy sobie figurkę. Oczywiście już zbudowałem jetpack, jednak użyłem instrukcji. <clears throat> Do figurki otrzymujemy takie łok... Czekajcie. Takie walkie-talkie czarne i białe kajdanki, które znacie z serii Lego City. Łamią się jak rączki droidów, ale tam. Taki piękny jetpack. Tutaj mamy niebieskie światło, dwa silniki, dwa śmigła. Możemy sobie ustawiać yy, tak lekko z rogu. Pokażę, jak to wygląda. Pierwszy raz zakładamy. Oj, nie chcę wejść. O. Jak widzicie, o tak to możemy. I on se może tak lecieć. <clears throat> Więc ładnie. Figurka fajna. Magazyn też nie ma co. Figur. No, macie jaki figurka? Karta. Jak zawsze magazyn piękny. Podsumujmy cały magazyn. Dobra. Bierzmy się za podsumowanie. W magazynie otrzymujemy kartę, dwa plakaty, konkurs, e, komiks fajny, instrukcje oczywiście.
Ym, czternaście stron komiksu, jak mówiłem. Dwa dodatki, czyli <clears throat> do figurki, czyli kajdanki, walkie-talkie. Też ładną figurkę, jak już wcześniej wspominałem, z ładnym klocuszkiem. No figur, no magazyn nie ma co, fajny, polecam kupić. Oczywiście cena trzynaście złotych bez grosza. Kupujcie, jak jeszcze można. No w sumie to jeszcze można, bo do końca tego miesiąca. No to dobra. Żegnam was Lego kropka p l. Dzięki jeszcze za raz za... Już prawie jesteśmy przy dwustu dwudziestu, jesteśmy w sumie, mamy subskrypcji już. Więc dzięki wam. Dobra. Kończymy ten dzisiejszy odcinek. Żegnam was. Lego kropka p l. Elo.
Me, where you I will be my own heart in the.